Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek rozmów Rzeczników Zdrowia. Witam wszystkich naszych widzów, a naszą gościnią jest dzisiaj pani profesor Joanna Didkowska, szefowa Krajowego Rejestru Nowotworów.
Dzień dobry.
Witam serdecznie pani profesor. No, kto jak nie pani wie wszystko o nowotworach i sytuacji pacjentów onkologicznych w Polsce. Jest pani szefową Krajowego Rejestru Nowotworów, natomiast tworzony jest eKRN, czyli rozumiem rejestr elektroniczny. Co zmieni on w funkcjonowaniu systemu ochrony zdrowia i czy zmieni on rzeczywistość pacjentów i placówek onkologicznych?
Myśmy już zakończyli ten projekt eKRN i to był projekt, który miał na celu zmianę sposobu zasilania Krajowego Rejestru Nowotworów. Widzieliśmy, że lekarze bardzo są przeciążeni pracą papierkową i nie ma, i to się nasila, tak? Jest coraz więcej formularzy jakichś do wypełnienia i tak dalej, i tak dalej. Więc wymyśliliśmy, że stworzymy taką możliwość, żeby dane z systemu szpitalnego pobierały się automatycznie. Czyli lekarz nie uczestniczy w tym, my już z lekarzem nie rozmawiamy, tylko z informatykiem. I ten proces jest też wspomagany przez takie procesy sztucznej inteligencji, które pozwalają nam czytać notatkę lekarską i wynajdować w niej najważniejsze informacje, te, do których jesteśmy uprawnieni zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia. Tak? Bo my nie zbieramy wszystkiego jak leci, tylko dokładnie to, na co nam pozwala prawo. A co to zmienia? No zmienia to, że lekarz ma jeden obowiązek administracyjny mniej, a ze strony z kolei, z punktu widzenia systemu i pacjenta, no to mamy dokładniejszą informację, pełną, tak? Bo my nie mamy żadnych możliwości wymuszenia poprawnego wypełnienia formularza. No bo no wiadomo, ludzie są ludźmi, wszyscy się spieszą, tak? Najważniejsze rzeczy. A dzięki temu będziemy mieli formularz bardzo szczegółowo wypełniony. W związku z tym będą możliwe takie analizy, które dotychczas rozbijały się o brak części danych. Przykład to jest na przykład informacja o stopniu zaawansowania. Jeżeli taka informacja się znajdzie w notatce lekarskiej, no to my tę informację pozyskamy. A lekarz w przeszłości nam tego często nie wpisywał lub nie wiedział jeszcze. Mógł nie wiedzieć. W związku z tym, ja myślę, że z punktu widzenia systemu to będzie dokładniejsza informacja o tym, jak wygląda status quo, ale też będzie w tym momencie możliwa ocena, no właśnie, na przykład tego, czy pacjenci trafiają wcześniej, czy późno do onkologa, bo teraz to jest tylko gdybanie, tak? Nikt twardych danych nam nie pokazał. I my też nie możemy takich danych twardych pokazać, ponieważ mamy część informacji, która jest brakiem danych. Ale też no muszę powiedzieć, że poprawiało się przez lata, kompletność tych naszych danych się poprawiała i widać było w niektórych lokalizacjach, zresztą wielu, że poprawia się ten rozkład stopni zaawansowania, czyli że wcześniejsze stopnie zaczynają dominować, a te mocno zaawansowane zmniejszają się. No ale to są rzeczy, które się obserwuje latami. To nie jest tak, że to się z roku na rok szybko zmieni.
Pani profesor, już nawiązała pani do kolejnego pytania, które chciałam zadać. Jak zmienia się sytuacja zdrowotna pacjentów, którzy słyszą diagnozę nowotwór? Czy po pandemii COVID możemy mówić o pewnym odbiciu tych złych wskaźników, które obserwowaliśmy?
No to jest trudne pytanie, dlatego że tak, po pierwsze my w 2020 roku, więc covidowym, obserwowaliśmy zmniejszoną liczbę zachorowań i zgonów z powodu chorób nowotworowych. To wynikało, mi się tak wydaje, z tego hasła zostań w domu. Tak, z jednej strony baliśmy się COVID-u,
I chorób współistniejących.
a z drugiej strony, tak, mieliśmy jakieś tam choroby, które zostawiliśmy w domu. Więc wydaje mi się, że to jest jeden z powodów. Po drugie, w roku tym pandemicznym spadła strasznie, spadło uczestnictwo osób w badaniach przesiewowych. Te badania przesiewowe mają ogromny wpływ na zdrowie społeczeństwa i one naprawdę są dobrodziejstwem dla osób potencjalnie chorych, tak? Bo my w badaniach przesiewowych badamy osoby potencjalnie chore, nie, a w zasadzie zdrowe powinniśmy badać. I <clears throat> ja sądzę, że my tego nadal, to znaczy, że nadal będzie ta liczba zachorowań trochę mniejsza niż w 2019 roku, czyli przed pandemią, bo widzimy to też w informacjach z pracowni patomorfologicznych. Oni też pokazują, że rozpoznają mniej tam w stosunku do, w 2021 w stosunku do 2020, czyli od 2019 mamy systematycznie spadek. No, gdzieś ci pacjenci się w końcu znajdą, ale pytanie, w jakim stanie.
Pytanie, w jakim stanie i pytanie, czy nie będą to po prostu odnotowane zgony.
No może tak być, tak, ale generalnie no my po pandemii, mi się wydaje, nadal ten To nie odżyło, tak? Nie ma, no nie wiem, trudno mi powiedzieć, z czego to wynika.
Czyli nadal mamy efekt COVID-19 w obszarze onkologii.
Tak, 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 absolutnie tak.
Pani profesor, jak długo szacuje pani, prognozuje pani, będziemy spłacać ten dług zdrowotny, który zaciągnęliśmy w pandemii? No bo brak badań profilaktycznych, a także pewne obawy pacjentów związane ze zgłaszaniem się do placówek, no spowodowały, że wiele osób jednak nadal nie wie o swojej chorobie.
Tak może być. To bardzo trudno jest oszacować. Mi się wydaje, że trzeba bardzo mocno pracować nad odbudowaniem zaufania do badań przesiewowych. To jest klucz, tak? Te badania przesiewowe dotyczą 3 nowotworów. Najczęstszego u kobiet raka piersi, drugiego co do częstości raka jelita grubego, prawda? I na koniec jeszcze tego raka szyjki macicy, którego mogło w ogóle nie być, tak? Gdybyśmy się szczepili i gdybyśmy szczepili dzieci i jednocześnie kobiety uczestniczyły w badaniach przesiewowych, no to jest taki nowotwór, który może w ogóle zniknąć z ludzkiej populacji. A z tego, co ukazało się taka informacja ministra zdrowia dotycząca tego, że około 80 kilku tysięcy dziewcząt i chłopców zostało zaszczepionych do tej pory w ramach tego programu szczepień przeciwko HPV. No ale to jest zaledwie jakieś 10-12% tej populacji, która powinna być wyszczepiona. Ja rozumiem, że jeszcze końca roku nie ma, no ale jest połowa roku minęła, prawda? Więc, bo obawiam się, że tu może być też, no, nie osiągniemy tego, co było założone w Narodowej Strategii Onkologicznej, prawda?
Pani profesor, gdyby popatrzeć na te ostatnie 2 lata, to które nowotwory tak naprawdę dominują, w których mamy największe problemy, a które z nich są największymi zabójcami Polaków?
No nadal niestety rak płuca jest największym zabójcą mężczyzn i kobiet. I tu to jest naprawdę bardzo, bardzo przykre, że my obserwujemy systematyczny wzrost zachorowalności i umieralności na raka płuca u kobiet. I to jest trochę sprzeczne też z tym, co publikuje na przykład CBOS dotyczące częstości palenia w populacji kobiet.
Z czego to wynika?
No nie wiem, no bo może się ludzie wstydzą mówić już, że palą, a jednak palą. Tego nie wiem. I ankieterowi mówią, że nie palą, a w rzeczywistości palą. Tak może być. Ale to jest jeden nowotwór. Drugi to jest oczywiście rak jelita grubego. No to tak jak mówiłam, to jest nowotwór, którego częstość wzrasta we wszystkich krajach rozwiniętych i on wynika ze stylu życia, tak? Z tego, że siedzimy ciągle, godzinami siedzimy.
Zła dieta, mało się ruszamy. No, Światowa Organizacja Zdrowia mówi, że co godzinę powinno się wstać i od tego biurka i sprzed komputera i chociaż 5-10 minut, nie wiem, pochodzić czy cokolwiek robić innego niż siedzenie. A my ciągle siedzimy. Wydaje nam się, że nie mamy czasu wstać. No i to jest też taki nowotwór, o którym wszyscy zapominamy. A jeszcze wrócę na sekundę do raka piersi. Bo w całej Europie zmniejsza się umieralność z powodu raka piersi, mimo rosnącej zachorowalności. Ale w Polsce niestety od kilku lat mamy zupełnie inną sytuację. Mamy wzrost umieralności. I ja tego wytłumaczyć nie potrafię, bo wydaje się, że nic się nie zmieniło w stosunku do poprzednich lat.
Nawet można byłoby powiedzieć, że jest lepiej, bo mamy więcej opcji terapeutycznych.
No właśnie, więc co tutaj jest, co tu się dzieje, tego nie wiem. I jest drugi nowotwór, też kobiecy, on jest w ogóle czwartym nowotworem u kobiet, rak trzonu macicy, gdzie też mamy już długoletni trend rosnący umieralności, co jest w ogóle szokiem, jak się patrzy na dane z innych krajów europejskich. Mieliśmy malejący trend lata całe, a nagle się robi rosnący i też nie ma dobrego wytłumaczenia tego. Więc jest kilka takich nowotworów, gdzie dzieje się coś dziwnego, innego niż w innych krajach. I nie wiem, czy to wynika z gorszej świadomości polskiego społeczeństwa, ale teraz chyba już każdy wie, że powinien dbać o swoje zdrowie. Czy ze strachu, czy też z tej udręki, która czeka pacjenta, tak? Bo to nie ma co się oszukiwać, ale jak się zaczyna chorować, no to jest udręka. Choroba jest jednym problemem, ale no przepraszam, że tak powiem, walka z systemem jest drugim.
Nie ma pani co przepraszać, bo już dzisiaj pozwoliliśmy sobie nagrać kilka rozmów i no, to się przebija, że pacjent ma problem w odnalezieniu się w systemie ochrony zdrowia ogromny. I to jest coś, co no, wymaga pilnej poprawy i działań. Pani profesor, natomiast wspomniałam wcześniej w naszej rozmowie, jeszcze przed nagraniem, że czytałam publikację pani z Lancet Oncology dotyczącą tego, jak wojna na Ukrainie może wpłynąć na system opieki onkologicznej i na to, jakie będziemy mieli dane, jeśli chodzi o rejestry. Gdyby mogła pani pokrótce powiedzieć, jak wygląda sytuacja, czy w stosunku do ubiegłego roku może się coś zmienić I jak tak naprawdę polska onkologia, jakie wyzwania czekają polską onkologię?
Znaczy myśmy szacowali ile, bo jakby na początku wojny do Polski przyjechało 2,5 miliona kobiet. Więc myśmy oszacowali, biorąc pod uwagę, jak często one chorowały w Ukrainie, myśmy oszacowali, ile tych kobiet może trafić w polski system ochrony zdrowia. No i najbardziej nas no niestety przeraziła, tak, liczba raków szyjki macicy, o które zwiększyłaby się liczba zachorowań w Polsce. Ale my w rejestrze mamy możliwość oznaczenia pacjenta, czy to jest pacjent narodowości polskiej, czy to jest pacjent innej narodowości. W związku z tym, jak będziemy już publikowali dane te powojenne, tak, to będziemy widzieć, czy to wpłynęło, ta liczba nowych, ta imigracja, czy wpłynęła znacząco na system ochrony zdrowia w zakresie nowotworów. Ale z drugiej strony też trzeba powiedzieć, że część osób wróciła na Ukrainę. Dla części Polska była stacją przesiadkową. My, publikując ten artykuł, chcieliśmy po prostu zwrócić uwagę i społeczności międzynarodowej na to, że jednak polski system ochrony zdrowia udźwignął to wtedy, prawda? I na to, że my staramy się jakby jako naród i kraj aktywnie jakoś tam wspomóc tych imigrantów. Ale w tej chwili to trudno mi powiedzieć, jak dużo jest tych osób, bo no, te statystyki napływu i odpływu są takie, jakie są. Tak? Nie ma dokładnej informacji na ten temat. Ale myślę też, że to nie zrujnuje naszego systemu onkologicznego, tak? Bo to nie są takie liczby, żebyśmy nie byli w stanie podołać.
Zwłaszcza, że wydaje mi się, że ta pomoc międzynarodowa jest, nadal funkcjonuje i ci pacjenci mogą być przekazywani do innych systemów ochrony zdrowia.
Tak, tak, ale w ogóle to jak myśmy przygotowywali ten artykuł, to okazało się niesamowita zresztą rzecz, że Polskie Towarzystwo Hematologii i Onkologii Dziecięcej było w stałym kontakcie z towarzystwami zagranicznymi i dzieci, ukraińskie dzieci z chorobą nowotworową, wszystkie trafiły poza Polskę. To po prostu coś niesamowitego było. To była taka akcja, no, Naprawdę jestem pełna podziwu i wzruszam się, jak o tym mówię.
Też miałam okazję rozmawiać z profesorem Młynarskim, który opowiadał o tej pomocy i mam świadomość, że ogromu pracy, jaki środowisko lekarskie tutaj wykonało, ale także organizacje pacjenckie. Pani profesor, gdybyśmy mogli spojrzeć w przyszłość, <laughs> czego możemy spodziewać się w polskiej onkologii? Co pani zdaniem w najbliższych latach może być takim największym problemem, wyzwaniem?
Znaczy, z epidemiologicznego punktu widzenia to będziemy mieli dominację raka gruczołu krokowego i raka piersi. To nie ulega wątpliwości. Pytanie brzmi tylko, jak te raki gruczołu krokowego będą zaopiekowane. Tak? No bo tutaj jest bardzo duża dyskusja i w środowisku urologicznym, i w świecie, w Europie towarzystwa urologiczne stoją na stanowisku, że no nie należy od razu każdego pacjenta operować czy agresywnie leczyć, że lepiej jest aktywnie obserwować. No to jest łatwo powiedzieć, gorzej wytłumaczyć pacjentowi. Tak? Gorzej się znaleźć w takiej sytuacji, że no wiem, że mam chorobę i mówią mi, żebym nic nie robiła. To jest trudne. To wymaga, wydaje mi się, dużej pracy ze strony lekarzy, może też organizacji pacjentów, bo jeżeli poddaje się agresywnemu leczeniu osobę, która ma przed sobą, nie wiem, 4 czy 5 lat życia, czy 10 nawet, a nie będzie miała objawów choroby, no to to leczenie jest gorsze od choroby. Natomiast <clears throat> to, co też mnie trochę przeraża, to jest no, ta rosnąca liczba raków płuca u kobiet i to nie widać, żeby to się na razie chciało zatrzymać. No i generalnie my się spodziewamy wzrostu zachorowalności na większość nowotworów, ale też no, po tam 2040 czy 2045 roku nie spodziewamy się wzrostu liczby, dlatego że kurczy się polska populacja, więc co prawda przesuwamy się wiekowo w starsze grupy wieku, ale no te zjawiska się jakby zaczynają, będą się powodowały, że mimo wzrostu współczynników, czyli liczby zachorowań na 100 tysięcy, ta liczba zachorowań de facto nie będzie tak szybko rosła ze względu na mniejszą populację.
Pani profesor, chciałabym panią jeszcze zapytać o jedną rzecz. Przesłanie do pacjentów. Co rekomendowałaby pani polskiej populacji?
Ja bym rekomendowała dwie rzeczy. Jedną to korzystanie z badań przesiewowych, bo to jest, ja uważam, że to jest najfajniejsza rzecz, jaką może każdy sobie zafundować.
Bezpłatne badanie, które naprawdę leczy lub wręcz zapobiega zachorowaniu, bo trzeba pamiętać, że i w raku szyjki macicy, i w raku jelita grubego to te badania przesiewowe zapobiegają też zachorowaniom. To nie tylko zapobiegają zgonowi. Druga rzecz, to bym zachęcała do szczepień przeciwko HPV, żeby szczepić dzieci, dziewczynki i chłopców, żeby jak najwięcej wyszczepić, bo to zlikwiduje nam wszystkie nowotwory HPV zależne, tak? Od raka szyjki macicy zaczynając po nowotwory w obrębie jamy ustnej, gardła, odbytu, narządów płciowych niektórych. No i plus takie, to co my staramy się promować, to jest Europejski Kodeks Walki z Rakiem. Czyli to jest takich 12 prostych wskazówek, co robić, żeby zmniejszyć ryzyko zachorowania. One pierwsze dwie dotyczą palenia i mówią, żeby właśnie nie palić i nie palić przy kimś. Nie zmuszać innych do palenia wbrew ich woli. Mówią o zdrowym żywieniu, mówią o jedzeniu warzyw i owoców i mówią też o aktywności fizycznej. Mówią o szczepieniach, mówią o unikaniu słońca w taki sposób, który może powodować zmiany skóry. Więc to są naprawdę proste rzeczy, ale one, nie wiem, czy mamy czas, ale mogę... Ten kodeks powstał, pierwsza jego wersja w 1987 roku, jeśli dobrze pamiętam, 1987. Na zlecenie ministrów zdrowia Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej. To był taki prekursor Unii Europejskiej. Koszty leczenia onkologicznego i straty gospodarcze zaczęły być zauważalne i premierzy ówcześni zlecili ministrom zdrowia opracowanie strategii, która zmniejszy koszty społeczne chorób nowotworowych. No i <clears throat> ministrowie zaangażowali naukowców, no to chwilę trwało i powstał właśnie ten Europejski Kodeks Walki z Rakiem. Jego założeniem było zmniejszenie umieralności o 10% tam w perspektywie jakichś lat. I to się udało. Takimi prostymi działaniami. Więc naprawdę można, zmieniając swoje indywidualne zachowania, poprawić swoje zdrowie. Rekomendowałabym właśnie korzystać z tych zaleceń i korzystać z badań przesiewowych.
I my jako Fundacja Rzecznicy Zdrowia do tego apelu dołączamy. Naszą gościnią była dzisiaj pani profesor Joanna Didkowska, szefowa Krajowego Rejestru Nowotworów. Dziękuję pani profesor za rozmowę.
Dziękuję bardzo.